Dzień dobry, kochane dzieciaki. Jak się macie? Mam nadzieję, że dobrze. Zbliżają się niezwykłe święta, bo święta, które są dla nas bardzo ważne, które są pamiątką tego, że Jezus zmartwychwstał. I w związku z tym chciałam, żebyśmy przez parę kolejnych dni zaczynali fragmentem, który tego dotyczy. I dzisiaj chciałam Wam przeczytać fragment z Ewangelii Jana z 17 rozdziału. Ale teraz idę do Ciebie i tak mówię, będąc jeszcze na świecie, aby moją radość mieli w sobie w całej pełni. Wiecie, to co Jezus marzył zrobić, a marzył o tym, żeby nas uratować, i to, co musiał zrobić, a musiał pójść na krzyż, żeby się to dokonało, nie było to łatwe. I wiecie, wielką lekcją dla nas jest to, że kiedykolwiek Jezusowi było trudno, w czymkolwiek potrzebował pomocy, Jezus szedł i zawsze modlił się do Ojca.